Jest to kolejna likwidacja po oddziale ginekologicznym w naszym szpitalu i opór, opór mieszkańców jest bardzo duży, a w takim terminie zorganizowane posiedzenie Rady Społecznej na pewno przeszkadza, przeszkadza w tym, żebyśmy tutaj wszyscy mogli wziąć udział tak, jakbyśmy chcieli, ale wiemy w internecie z przekazu od społeczności lokalnej, że ten opór jest bardzo duży i zapowiadamy tutaj działania mające na celu wywarcie presji na administrację samorządową, jak i na dyrekcję szpitala w celu tego, aby podchylić się nad problemem, znaleźć brakujące etaty, brakujące, brakujących lekarzy, którzy podejmą się pracy. Zapowiadamy wszelkie możliwe narzędzia, użyjemy wszelkich możliwych narzędzi, włącznie z referendum, które miałoby pozwolić mieszkańcom opowiedzieć się o tym w sprawie, czy są za tym, aby taki oddział tutaj w powiecie kolbuszowskim istniał, jak również w konsekwencji być może będzie to referendum o odwołanie starosty i o rozwiązanie rady, o przeprowadzenie ponownych wyborów. Chcemy też się dowiedzieć, czy pani wojewoda lub pełnomocnik, wojewódzki pełnomocnik konsultant do spraw pediatrii zna tutaj sytuację powiatu kolbuszowskiego, czy jest należyty, należycie zabezpieczony interes, interes dzieci w przypadku likwidacji, tak? Czy, czy zostanie przeprowadzona jakaś inspekcja, audyt w tej sprawie, czy też sprawę zna być może krajowy konsultant do spraw pediatrii. Czy jest przeprowadzona analiza bezpieczeństwa właśnie dzieci po, po likwidacji oddziału pediatrycznego, ale również mamy pewne zastrzeżenia do polityki, jaką prowadzi pan dyrektor Strzelczyk i wnioskujemy o dymisję pana Strzelczyka, ponieważ w naszej ocenie od wielu lat nienależycie wypełnia swoje obowiązki. Takim koronnym przykładem jest to, że nawet ja ostatnio pokusiłem się o stwierdzenie, na które pan radny Romaniuk się obruszył, że jest to grajdołek. Grajdołkiem, grajdołkiem nazwałem to, czym jest Rada Powiatowa i to, czym są wszystkie organy takie jak Rada Społeczna. Tutaj jest Krajowy Rejestr Sądowy, wydruk z wczoraj z godziny dwudziestej zero pięć, gdzie są, gdzie jest wykaz osób członkowskich, które są członkami Rady Społecznej. A w tym dokumencie to jest uchwała nanosząca zmiany z dnia dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku, uchwała powiatowa. Tutaj figuruje pan Zbigniew Chmielowiec. W składzie niestety pana Chmielowca nie ma, więc pytamy się, kto jest winien tutaj pewnych form, niedopełnienia wymogów formalnych. W naszej ocenie jest to zaniechanie dyrektora Strzelczyka, jak wiele innych zaniechań, które do tej pory popełnił.